Patrzcie, co się wydarzyło. <laughs> Chodzę z separatorami wyjątkowo, bo nie mam taśmy. Cały czas chodzę i mi wypadają. Jak to się dzieje, nie wiem. A patrzcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w Kiku i przelecimy sobie troszeczkę nowości, co? Ładne kamizelki, 59. Nie, 45. O. Aha, bo tutaj zasugerowałam się tutaj tą cenówką. 45 zł. No, no, no. Taki ładny brązik. Także witajcie, jesteśmy w Kiku na przeglądzie nowości. Macie chwilkę, patrzcie kawkę i działamy. Ten jaki ładny, bardzo ładny, ale jedna jedyna. Ach, się sprzedał, co, bo ładny. Ładny kolor. Dobra, tutaj mamy z kapturem, ale najpierw przelecimy sobie. O, to jest 48. Patrzcie. Jaka fajniutka. I tu jest jeszcze. Ale to pokazywałam? Nie, nie pokazywałam. Też ładny kolor, co? O, może taka jest różnica pomiędzy tymi dwoma kolorami. I lecimy jeszcze te z kapturem. Chodźcie, zobaczymy. W ogóle pierwszy przegląd kurtek i bluz takich polarowych też na kanale. Możecie sobie wrócić. Mocno aktualny przeglądzik. 80 zł. Takie o. Takie konkretne. Za pupę. Z kapturem. Patrzymy ten kaptur. Chodźcie. O, tak się prezentuje. Na zameczek. Kieszeń jest. No taka akuratna. Czarne. Pokażę może każdy kolorek, co? Tak, żeby sobie oko zawiesić. I jeszcze taka ciemna zieleń. Ładna jest ta zieleń, już ją pokazuję. O, może w tą stronę, bo tutaj pani sobie stoi i ogląda. Nie chcę nikogo skręcić. 80 zł. Dziewczyny, babeczki. O, dobra. Lecimy dalej. Czyli ten wieszak mamy zrobiony. Aha, te pokazywałam w poprzednim przeglądzie, tak? Tak. Taki mówiłam, że fajny jesienny kolorek, 70 zł. Pokazać wam tak szybko jeszcze? O. Ale nie powtarzamy, babeczki, nie powtarzamy, także dobra, jest kolejna, jakaś fajna kurta. Długa, zobaczcie, jest, kieszonka jest, ale bez kaptura. Ja osobiście wolę kurtki z kapturem, no nie wiem, jak tam wy wolicie. Cena tej kurteczki to 120 zł. Są jeszcze czarne. To babo, pokaż, co lecisz. Dobra, czekajcie, bo już się najarałam, nie? <laughs> Tyle nowości, fajności w tym kiku. O, taka czarna. To jest taki, to nie jest taki czarny, to jest taki szary, ciemnoszary, stalowy. O, czarna baba to masz tu. Tak, tu jest czarna, zobaczcie. A żeś nakłamała, no. <laughs> Dobra, już podnosimy czarną. Myślałam, że to takie czarne, a to... O, babo, oko ślepe.
Co zrobić? Dobra, patrzymy tą czarną, chodźcie. O, tak się prezentuje czarna. Jeszcze mam z kapturem coś, ale chyba je pokazywałam ostatnio, czy nie? Nie, chyba nie. Już nie pamiętam. To jak coś, to sobie przypomnimy babeczki, co? Cena tej kurteczki 70 zł i jest jeszcze granat. Tak, to jest granat. Czyli mamy dwa kolorki. O. Co myślicie? Ta jest w rozmiarze 42. Wyżej nie podniosę, bo sobie tutaj ludzie spacerują. Ech, nie chcę mi się zaczepić. No to jak się nie chce zaczepić, to trudno. Odwieszamy. Zobaczę tylko kieszeń. Jest, oczywiście, że tak. Patrzcie, tutaj są te bluzy, ale ja już je... Nie wiem, czy tam pokazywałam. Pewnie nie. Takie zwyklaczki w różnych kolorach. Zaraz okręcę tym wieszakiem, pokażę Wam. Tylko zerknę na cenę, dobra? 30 zł. I mamy różyk. O. Taki zwyklaczek. Czasami można pod kurtkę też założyć, nie? Da się to przekręcić? Da się. O. Ostatnia, jedna, jedyna, malinka. Akurat eseczka. Tu jaki turkusik. No i co? Znowu było bluzy lecisz. No dobra, tak tam szybciutko pokażę tylko kolorki, dobra? O, i jeszcze taki. Czarnego to już nie wyciągam, co? Nie wyciągaj już, babo, czarnego. Dobra. A co to jest w ogóle? 29 zł? Nie. 7 zł. Takie zwyklaczki, czapeczki. O. Takie po prostu szare. Mhm. Ale wybór. Kolorystycznie pod kurteczki, zobaczcie. A to są chyba te, no jak to się nazywa? Kominy, ta. I komin 4 zł. Taniocha, co? W różnych kolorach, zobaczcie. Różne, różne. Tam jeszcze bluzy z kapturem, ale tam już nie idę. <laughs> Znowu utknę, czy chcemy zobaczyć? Chodźcie. Dobra, chcemy. Ładne te bluzy, ładne kolory. Zobaczcie, ten niebieski petarda. A, to są w ogóle całe dresy. O, ja nie wytrzymam. Dobra, ile te dresy? Chodźcie, zobaczymy tak szybciutko. Szybciutko, babo, szybciutko. Jak najwięcej chcę pokazać. 60 zł. Taki dresik. Stalowy, jaśniutki, ale to jest ładne. Dobra, rozłożymy te jedne spodnie. Chodźcie. Który granat? Granat, bo taki ładny. Chodźcie, zobaczymy, bo bluzy są rozłożone. Zaraz je podniosę i pokażę wam. Ale spodnie nie wiszą tutaj, nie. O, to chociaż sobie zawiesimy oczko, co? Babeczki, no jak? Te są w rozmiarze L, ale to jest miłe. Świetne są te dresy. No, no, no. Kik, petarda. Dobra, to wszystko wiemy. Składaj, babo. Składam, czekajcie. O.
Uda mi się? Uda mi się. Dobra, siedzi. Jeszcze tu jest ładny kolor. Taki, to jest chyba bordo. Dobra, pokażę jeszcze wam tą bluzę, dobra? Bluza, akurat tutaj wisi różowa i taka brązowa, ale różowa mi się udało ściągnąć. Do tych dresików takie bluzy, tak się prezentują. Z kapturem po prostu taki zwyklaczek, ale fajniaczek, nie? O, to są te tutaj. No, babeczki, petarda. Dobra, idę dalej. Łączę się. Jak coś spotkam. Tak, idziemy tu czy tam? No nie wiem. Tutaj jakieś bluzeczki takie ładniutkie. Pod tą nową kolekcję z Pepco, co? No ja nie wytrzymam. <laughs> Dziewczyny, można sobie strzelić bluzeczkę, a co? A nawiasem mówiąc, najnowsza kolekcja z Pepco na kanale w niedzielę wjechała, tak, w niedzielę, także zapraszam. 30 zł. Powiedzcie, czy nie nawiązuję? No nawiązuję, jak nic. <laughs> Pod to konto zostawcie koniecznie łapkę pod filmem, za co oczywiście wielkie, wielkie dzięki. Dobra, i tutaj kolejna bluzeczka, 35 zł. Taki zwyklaczek, ładniutki. Pasiaczek. Pasiaczek ile? 15. No, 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 jaki rękaw w ogóle, to jest takie kimono, o. Ładna ta bluzeczka, bardzo ładna. I golfik. Ciekawy, ciekawy. Ile to ty golfiku kosztujesz? 30 zł. Zwyklaczki. Prążek. Ile to ten prążek? 20 zł. Tam jest jeszcze pasiaczek, ale przejdę z drugiej strony. Przejdź, babo, z drugiej strony. Dobra, zaraz tam dojdziemy do tego pasiaczka, tylko tu wyciągnę tą... Co to jest kolor taki wino? Chyba wino. Babo, dzisiaj, co to dzisiaj środa, to już o winie. <laughs> No żart. Wytnij to 20 zł. Dobra. Dalej taki pasiaczek. Aha, a te pasiaczki są tamte. Gdzie to jest tamte granatowe? Taki jasny róż, beżyk. W sensie taki kimono, nie? Czyli mamy trzy kolorki. No dobra. I jeszcze taki różyk. O. Ściągany rękawek, w sensie na guziczek. I już Wam podaję cenę. Też 20 zł. Dobra, babo, okręć, okręć. <laughs> A nie, tego zwyklaczka pokazywałam. Tak. Zwyklaczek jeszcze jest czarny.
Modne kolory, trendy outfity i świetne stylizacje.
O, taki.
Tak można opisać nową kolekcję ubrań dziecięcych w KiK.
I to pokazywałam.
Modowe bestsellery w najlepszych cenach.
Aha, i te zwyklaczki jeszcze takie.
Przy następnych zakupach odbierz kupon rabatowy w wysokości 25% na artykuły z nowej kolekcji mody dziecięcej, ubrania niemowlęce lub dowolną zabawkę.
Szare. No dobra. Ale pominęłam tutaj, nie? To zaraz, czekajcie, tylko odwieszę. Pominęłam tutaj ten kolor, więc już Wam pokazuję.
Kupon będzie można wykorzystać w dniach od 18 września do 1 października 2023 roku we wszystkich sklepach stacjonarnych lub w sklepie internetowym na kik.pl.
O, jeszcze taki. No to jest cieniutkie, fajne, co? Zobaczcie. Tiririri. No, dobra. I czyli mam cztery kolory. Beż, czerwień. Najfajniejszy był granat, nie?
Tylko do wyczerpania zapasów.
Tak, i jeszcze jakiś tu był. Aha, i ten beżyk, tak?
KiK. Cena mówi sama za siebie.
Dobra, baba, zgubiłaś się. Lecimy dalej. Zwyklaczki, koszulaczki. 10 zł. Tak sobie tylko przylecimy jaki buraczek. To taki pod Pepco, co?
O, tak wam tylko pokażę. Pasiaczki, też ładne. A już wyjmę tego pasiaczka, taki inny, fajniutki, no nie? Tu mamy sweterki, te sweterki pokazywałam. Już wam pokażę. Tak czy nie? O, tak. Pokazywałaś mi, babo, czy nie? A nie pokazywałam. O, jakie fajne. Dobra, to idziemy tam, chodźcie. Co będziemy koszulki oglądać, jak takie sweterki. Ładne, no dobra. To już tam wracamy, tylko gdyby ktoś chciał, to o. Bo tak lecisz, babo, szybko. Takie zwyklaczki, koszulaczki mamy w takich kolorach. Dobra, idę tam. Idę jeszcze tam. Jezu, przycisnę się. <laughs> Dobrze, że ostatnio schudłaś, babo. Czekajcie, o. Tu są takie, w takich kolorkach. To, co pokazywałam przed chwilką. Musztarda, czarny, róż, granat, jeden jedyny. Nach, miał ubranie. Nawet jest pantera. O. Nie rozkładam, bo one tak wyglądają, jak pokazywałam. Tak się zawiesiłam, bo podaruj radość kartą. Aha, podarunkowe karty ma. Kik, nawet nie wiedziałam. I tu mamy jeszcze gacior. Co to za gacior? Który rozkładamy ten? Chodźcie. Takie getry po prostu. Za 45 zł. Z kieszenią, serio. O, jaka petarda. No dobra. To te gaciory tak, w takich kolorach. Nawet gwiazdka. No dobra. Jakie to jest miłe w dotyku. Babeczki ekstra. Będziecie w kiku, to sobie pomacajcie, nie? No. Dobra, i idę. Chcemy coś jeszcze? Nie chcemy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.